No i zaczynamy filmik z Tajlandii, z wyspy Phuket. Pokażę wam trochę, jak tu jest, takimi furami się jeździ. W dowolnym miejscu. Dużo skuterów tutaj jeździ. No i tu mamy taką plażę w Tajlandii, tutaj wynajmuje się łódeczkę i płynie się na jakąś wyspę. Ja dzisiaj sobie wynajmę jakąś łódkę i popłynę na wyspę i stamtąd wam dalej będę coś opowiadał o Tajlandii i zobaczycie, jak tutaj jest. No i wiadomo, przed wypłynięciem na wyspę trzeba się zaopatrzyć. Sklepiki są tego typu, co chcecie. Jest oczywiście potrzebne rzeczy konkretne na, na wypłynięcie. Kosmetyki, wszystko, więc chipsiki, co tam wam się podoba, wszystko jest. No, kawka, wszystko, takie jak w Polsce. Zupki, więc przeżyć można.
dwadzieścia cztery na pięć?
Napoje, szoty, piweczko. Wiadomo, Polacy też się trafiają, więc to tutaj sobie gada. Orzeszki różnego typu. No i iście zakupy, no, płyniemy na plażę. Taką łódeczkę sobie wynajęłem i płynę sobie trochę odpocząć. Takie łódeczki tutaj mają. Yy, silniki. Wiadomo, gdzie kupują. W Piotrostalu kupują silniki. O Jezu! No i tak sobie wynajmujecie taką łódkę i płyniecie na super przygodę. Tak pięknie odpalił silnik.
Woda się nalewa. Okulary wokół?
Mam tu trochę pomocników, więc i tak sobie płyniemy na piękną plażę.
Jaka? Łódeczek dużo. Trochę zastanawia mnie, dlaczego oni pływają na tych dieslowskich tych silnikach. Trochę to jest nie, chyba nie za bardzo ze środowiskiem, bo piękna woda, piękna to, a te silniki tutaj takie spalinowe.
Ale woda śliczna, no zobacz teraz.
Plaży jest tutaj bardzo dużo, ale dzisiaj sobie wybrałem jakąś taką plażyczkę.
Weźcie się, przesuń się. Nie. On już wie.
No ta łódeczka trochę się teraz rozbujała. Aż za bardzo chyba pan coś przesadził. Tutaj z moim friendem dopłynęliśmy do plaży. Później dalsza relacja.
Jeszcze żart.
Jest? Hello.
To jest ten nasz? Nie.
I tu jestem na takiej właśnie plaży. O, tutaj ludzie pływają, a zobaczcie, jakie tutaj rybki mamy.
Nie, poweź na rękę. Co?
Zobaczcie, jakie rybeczki.
Korzystaliśmy z okazji jak zwykle. Jak A co kupisz?
Odpoczęło się i czas wracać teraz. Wracać na ląd. I tam jeszcze ponagrywam wam trochę filmików, jak tam na mieście jest, tak dalej. O, łódeczka już czeka. Do zobaczenia później. I do zobaczenia później nagram wam tam jeszcze z takich market nightów i tam może jakieś świątyni. Pokażę trochę Tajlandii. Zobaczcie. Świeża ryba w lodzie. Krewetki. Wszystko tu jest. Miasteczko zatłoczone. Autobusy rzadko tak tutaj przyjeżdżają, ale teraz jakiś wielki wyjechał. Tutaj o, skuterek. Skutery wszędzie. Takie kwiatki też rosną sobie. Po prostu sobie rosną. Ruch ogólnie jest bardzo duży. Ta jazda tymi skuterami, no to już takie, bym powiedział, ryzyko. Turyści jeżdżą też. O. A ja wchodzę, tu jest świątynia. I raz w tygodniu w tej świątyni jest taki targ. Akurat w tej chyba jest dwa razy w tygodniu. I tu jest wszystko, co można zjeść, jakieś pamiątki pokażę wam, żebyście wiedzieli. Od kukurydzy, o różnego rodzaju sushi, kurczaki, paczki, mięso.
I zaraz coś sobie wybiorę tutaj do jedzonka. To taki street food. Jest i na słodko oczywiście. To jest ogromne, bo tego jest bardzo dużo. To co krok są takie street foody. Goloneczki, ryby takie. Pokazuję, bo tam różnie ludzie nagrywają, ale pokażę wam taki po prostu, co można znaleźć. Są takie pierożki. Takie. Tu pan robi owoce różnego typu. I tutaj ciuchy, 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 ciuchy. Dobra, później tam jeszcze coś dogramy do, do końca. Ja tutaj jedna, tutaj druga i taki rynek, targ, festyn, jakby po naszemu nazwać. Wami, ale mamy jeszcze takie coś. Można sobie wybrać i kucharz zrobi na patelni. Muzyczka też przygrywa na żywo. Warzywa pan obiera, y, owoce, przepraszam, obiera sobie. Jak ktoś chce coś europejskiego, to też zje się. I dalej bary, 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 bary. Dopiero tutaj życie nocne się zaczyna. Taka jeszcze tutaj sceneria na Phuket. No i tak jak rano mówiłem, przechodzi się w każdym miejscu. O, tak to wygląda. No i tak wygląda życie w tej Tajlandii. Akurat tylko tutaj mogę mówić, gdzie ja jestem, czyli na Phuket. Ale chyba podobnie tak wygląda. Tu mamy plażę, ale plaża rano żyje, a teraz jest sprzątanie leżaków. Czyszczą, czyszczą bardzo ładnie tutaj leżaki, plaże czyszczą. Wszystko czyszczą. Plaża nie żyje, ale bary przy plaży żyją. Jedzenie, jedzenie, jeszcze raz jedzenie. Jeszcze pokażę hotel. Z hotelu widok wam pokażę, o tak to wygląda. Tu jest hotel. Pozdrawiam was serdecznie, dziękuję, że nas oglądacie. Zbycha tam mam z nim kontakt, pozdrawiałem. Mam nadzieję, że kiedyś wybierzemy się tutaj we dwóch, albo jakieś inne wakacje. Widzicie, tak słabe okręcenie. Film tak montowałem z kilku filmików, to nie wiem jaka będzie jakość, ale może coś tam dla siebie wyłapiecie z tego filmu. Dzięki wszystkim.